Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj nietypowo, ponieważ właśnie jadę na serwis z przyczepą, ponieważ przyczepa ma usterki. Oczywiście będziecie to widzieli na wcześniejszym filmie. No i nastał ten dzień, kiedy jadę do firmy Elcamp w Krakowie, od którego kupowałem przyczepę, i zobaczymy, jak się firma ustosunkuje do wysłanej listy awarii i usterek oraz jakichś tam różnych problemów, ponieważ no, od nowości były jakieś tam problemy, większe lub mniejsze, które tam no, drażniły człowieka i irytowały. No ale z czasem użytkowania tych problemów przybywało. Więc w filmie, który obejrzeliście, który nagrywałem jeszcze w 2025 roku, bo to muszę zaznaczyć, z usterkami, to było gdzieś tam chyba wrzesień, może październik, jeszcze ciepło było. Jeszcze było w miarę ciepło. To nie ukrywam, że tych usterek jeszcze doszło. Ale to myślę, że w następnym odcinku, jak już będzie po serwisie przyczepa, to opowiem, co doszło, jak serwis, jak firma Elcamp podeszła do tematu, bo sam jestem bardzo ciekaw tego, bo jest wiele rzeczy, które mi się nie podoba, no ale to zobaczymy. Mogę się miło zdziwić i oby tak było. Mogę powiedzieć tylko tyle, że lista była dość długa, bo lista ma prawdopodobnie 35 punktów, ale oczywiście są też to punkty, które są do wyjaśnienia, pewne tematy z obsługi i tak dalej, więc nie wszystko też jest usterkami, bardziej też tutaj jest kwestia obsługi tej przyczepy i pewnych rozwiązań, bo mogę ja się mylić i nie wiedzieć o pewnych rzeczach, więc zobaczymy, co serwis powie. Więc śmigam Zobaczymy, jak to wyjdzie tam na serwisie. Na pewno zrobię krótką też dogrywkę po, więc nie będę się żegnał. Zobaczymy się tam za jakąś chwilkę. Już prawdopodobnie po serwisie, chyba że pozwolą coś nagrywać w trakcie. Zobaczymy. Zapytam. Jak będzie okazja, zapytam, czy możemy coś nagrać. Czy mogę coś nagrać. Bo jeżeli nie mają nic do ukrycia i się nie boją, to prawdopodobnie pozwolą. Chociaż to różnie z tym bywa. Wiadomo, teraz to jest ta ochrona danych, to ludzie różnie do tego podchodzą. Też im się nie dziwię. No ale dobra, nie ma co. Także widzimy się za jakąś chwilę. Także do usłyszenia. Witam z powrotem. Jestem właśnie po oddaniu przyczepy na serwisie. Trochę to trwało, bo parę godzin. Omówienie pewnych tam tematów. Obiecałem, że coś tam dogram, więc na razie jest ok. Nie nagrywałem nic na miejscu, bo nawet nie było, powiem szczerze, okazji, żeby rozmawiać na ten temat i nie było czasu, bo wszystko szybko się działo. Trochę takich technicznych rzeczy musieliśmy tam sobie omówić i trzeba było to po prostu się na tym skupić. Nie było po prostu czasu na jakieś tam, na jakąś zabawę, krótko mówiąc. Ale mogę powiedzieć, że na ten moment firma sobie posprawdzała parę już rzeczy. Są rzeczy, które wychodzą, są rzeczy, które pojawiły się po prostu nawet z naszej niewiedzy, <clears throat> bo żeśmy sobie sprawdzali różne tam tematy, które i bolączki, które mnie bolą i po prostu nie funkcjonują. I się okazuje, że funkcjonalność jest na przykład spowodowana nie samą na przykład przyczepą czy systemem przyczepy, co na przykład funkcjonalnością na przykład telefonu, tak? Na przykład system Adria Mach.
Ale się już jakieś tam rzeczy wyklarowały pomału. Obgadana jest część tematów, przyczepa zostawiona, działają nad resztą, listę mają zostawioną, więc będą działali chłopaki na serwisie. Na ten moment mogę powiedzieć, że są pomocni. Nie trzeba tutaj się gdzieś tam złościć, denerwować, co było dla mnie najważniejsze, bo nie jest to żadna przyjemna sytuacja dla nikogo. <clears throat> I mogę tylko powiedzieć tyle, że w końcu była jakaś rozmowa, która powinna być przeprowadzona przede wszystkim przy odbiorze. Rozmowa i omówienie zagadnień tematu sterowania pewnych funkcji, działania i skąd się co może brać, jakieś problemy i dlaczego, skąd te problemy się w ogóle stwarzają. Bo trzeba tutaj zaznaczyć, że wiele problemów pojawia się w momencie, kiedy jest to nieoczekiwane w ogóle, w niespodziewanym momencie i dlaczego, skąd się co bierze, nie jest to powiedziane przy wydawaniu przyczepy. Nie było to powiedziane. Może tak. No ale tu prawdopodobnie problem był nie tyle co w niektórych rzeczach, chociaż problemy też były oczywiście, jak najbardziej, bo są gwarancyjne rzeczy i muszą to zrobić. Ale osoba, która wydawała przyczepę, miała niewielką wiedzę, więc co tu można od kogoś żądać, jak ktoś nie miał wiedzy, przekazał tyle, ile umiał. <clears throat> Ja też nie musiałem się na tym znać wcale w momencie odbioru, bo odbierałem swoją pierwszą przyczepę kempingową w swoim życiu, więc nie było nawet szans, żeby coś wiedzieć więcej. <clears throat> Wiedziałem i tak dużo, no ale wiadomo, są różnego rodzaju rzeczy, które trzeba sobie tam gdzieś domówić z kimś, kto ma wiedzę i potrafi wytłumaczyć pewne rzeczy, żebyśmy wiedzieli, skąd się co bierze. Na ten moment tyle. Przyczepa zostawiona, wracam do domu. Zobaczymy, jak im tam długo zejdzie, bo będą ją sprawdzali, testowali, <clears throat> wymieniali elementy uszkodzone. Dadzą znać prawdopodobnie, kiedy odbiór, to jak już będzie po prostu przyczepa w moich rękach, To wtedy nagram filmik, jak to wyszło wszystko, bo prawdopodobnie jeszcze tam będziemy coś robili. Patrzcie się, ale naprawdę jest masakra. Spalony samochód, nie? Zobaczcie się. Nie wiem, czy to było widać, ale spalone auto normalnie na autostradzie. No i oczywiście korek. Szok. Naprawdę szok. Ale nieprzyjemna sytuacja. Ja pierniczę. To powiem, że nikomu tego nie życzę. Nie? Tragedia. Tragedia. <clears throat> Więc tak to wygląda. No cóż, wracam. Cieszę się, że w końcu temat poszedł do przodu, bo temat był, no już długo, długo czasu nic się nie działo w temacie. Też żeśmy bardzo długo czekali na elementy, które były do reklamacji. <clears throat> No i tyle. Jak będzie przyczepa odebrana, na pewno nagram film po odbiorze. Opowiem, co zostało naprawione, co zostało wymienione, jakie tematy były poruszone i z przestrogą dla innych użytkowników czy kupujących przyczepę, na co zwrócić uwagę w pewnych kwestiach. I dam znać, jak to wygląda na pewno. A na ten moment co? Pozdrawiam Was. No i pamiętajcie, łapka w górę, subskrybujcie, komentujcie, bo to pomaga na pewno w tworzeniu dalszych treści na temat karawaningu, przyczep, serwisu i tego, co człowieka spotyka w życiu. Dlatego będziemy bardzo wdzięczni, kiedy komentujecie, lajkujecie i co tam, subskrybujecie. To na pewno jest to takie miłe, bo możemy wtedy tworzyć kolejne materiały. Pozdrawiam, do usłyszenia, do następnego materiału. Cześć.